Czy wiesz, jak wielka moc drzemie w różańcu, który trzymasz w dłoniach? Czy rozumiesz, że sposób, w jaki go całujesz, ma znaczenie dla twojej duszy? Czy jesteś gotów otworzyć serce na prawdę, którą dziś Pan Bóg pragnie ci objawić? Zatrzymaj się na chwilę. Odłóż troski tego świata. Zanurz się w modlitwie, która może zmienić twoje życie i życie twoich najbliższych. Dziś, w tym świętym momencie, zapraszam cię do głębokiej refleksji nad tajemnicą różańca, tego świętego narzędzia, które Matka Boża powierzyła nam, abyśmy przez nie zbliżali się do jej Syna. Nim rozpoczniemy, proszę cię, jeśli jeszcze tego nie uczyniłeś, naciśnij guzik subskrypcji. To nie jest prośba pusta, to nie jest prośba ludzka. To wezwanie duchowe, abyś dołączył do wspólnoty modlących się serc, które pragną szerzyć Słowo Boże w tym zagłuszonym przez grzech świecie. Kliknij polubienie, włącz dzwonek powiadomień. Nie dla mnie, nie dla kanału, ale dla Chrystusa, który pragnie dotrzeć przez te słowa do dusz żyjących w ciemnościach. Każdy twój gest, subskrypcja, dzwonek, udostępnienie to jak ziarnko gorczycy, o którym mówi Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 13, werset 31. Z małego nasienia wyrasta wielkie drzewo, w którego koronach ptaki znajdują schronienie. Tak samo twoja mała decyzja może stać się wielkim błogosławieństwem dla wielu dusz. Proszę cię również, napisz w komentarzach te proste, ale potężne słowa: Jezu, ufam Tobie. Napisz je z całego serca. A potem udostępnij tę modlitwę 5 osobom, które pragniesz otoczyć duchową ochroną. Może to twoja matka, ojciec, siostra, przyjaciel, ktoś, kto cierpi, kto błądzi w ciemnościach. Bądź narzędziem Bożego miłosierdzia. Rozszerz krąg światła, w którym stoisz. A jeśli pragniesz jeszcze głębszej jedności z naszą wspólnotą modlitewną, dołącz do członkostwa tego kanału. Dzięki temu nasza codzienna modlitwa będzie silniejsza, nasze wołanie do nieba będzie mocniejsze, a ty staniesz się częścią duchowej rodziny, która nieustannie wstawia się przed tronem Bożym. W pierwszym komentarzu znajdziesz link do playlisty modlitw, modlitw na każdą porę dnia. Odmów je rano, gdy wstaje słońce i rozjaśnia twoje myśli. Odmów je w południe, gdy świat zapomina o Bogu, a ty możesz być tym jednym, który go pamięta. Odmów je wieczorem, gdy zstępuje zmrok i serce potrzebuje pokoju. Modlitwa w twoim domu ma moc przemiany dla ciebie, dla twojej rodziny, dla całego świata. A teraz wsłuchaj się w to, co Duch Święty dziś do ciebie mówi przez te słowa. Święta Faustyna, posłaniec Bożego Miłosierdzia, otrzymała od Pana Jezusa objawienie, które brzmi jak ostrzeżenie, ale jest przede wszystkim aktem miłości. Pan powiedział jej, że są dusze, które całują różaniec, ale ich serca są dalekie od Boga. Całują święte paciorki, ale ich usta są pełne kłamstwa, osądzania, plotek i grzechu. Całują krucyfiks na różańcu, ale ich serca są zimne jak kamień. To nie różaniec jest w niebezpieczeństwie, to ich dusze są w wielkim niebezpieczeństwie.
Bo jak mówi księga proroka Izajasza, rozdział 29, werset 13, lud ten przybliża się do mnie swymi ustami i czci mnie swymi wargami, ale jego serce jest daleko ode mnie. Kropka. Różaniec nie jest talizmanem. Różaniec nie jest magicznym przedmiotem. Różaniec jest drogą do Jezusa przez Maryję. Jest rozmową z Bogiem. Jest medytacją nad tajemnicami życia, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana. Jest aktem wiary, nadziei i miłości. Gdy całujesz różaniec bez modlitwy serca, to jakbyś otwierał pusty list. Papier jest piękny, ale nie ma w nim żadnej treści. Matko Boża, Królowo Różańca Świętego, wołamy do Ciebie. Ty, która w Lourdes, Fatimie, w Medjugorje nieustannie przypominasz nam o mocy różańca. Ty, która w swoim niepokalanym sercu nosisz wszystkie nasze troski, lęki i błagania. Naucz nas modlić się różańcem tak, jak Ty się modliłaś w skupieniu, w milczeniu, w pełnej ufności do woli Bożej. Usuń z naszych serc obłudę. Usuń obojętność. Usuń rutynę, która zabija ducha modlitwy. Pomóż nam całować krzyż na różańcu z taką miłością, jakbyśmy całowali rany samego Jezusa. Pomóż nam dotykać każdego paciorka z taką czcią, jakbyśmy dotykali Twojego płaszcza, jak niewiasta, o której czytamy w Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 8, werset 44. Ona dotknęła Cię z wiarą i została uzdrowiona. My dotykamy różańca, czy czynimy to z wiarą? Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam, jak zapisane jest w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 7, werset 7, naucz nas prosić z czystym sercem. Naucz nas szukać Ciebie, a nie tylko rozwiązań naszych problemów. Naucz nas kołatać do bram nieba nie z zniecierpliwieniem, ale z pokorą. Różaniec to klucz, ale otwiera on tylko te drzwi, które są gotowe się otworzyć. Jeśli twoje serce jest zamknięte na łaskę, jeśli trwasz w grzechu śmiertelnym, jeśli nie przebaczasz, jeśli żywisz sobie nienawiść, twój różaniec staje się świadkiem przeciwko tobie. Nie Bóg cię odrzuca. To ty odrzucasz Boga. Dlatego zanim chwycisz za różaniec, zbadaj swoje sumienie. Spowiadaj się regularnie, jak nakazuje Kościół. Przystępuj do Komunii Świętej w stanie łaski uświęcającej. Czytaj Pismo Święte. Żyj w miłości do bliźniego. Bo jak naucza nas pierwszy list świętego Jana, rozdział 4, werset 20. Jeśli ktoś mówi, miłuje Boga, a brata swego nienawidzi, jest kłamcą. Matko Najświętsza, wstawiaj się za nami. Przedstawiaj nasze intencje swojemu Synowi. Przykryj nas swoim płaszczem ochronnym. Nie pozwól, by szatan wydarł nas z Twoich rąk. Ty jesteś naszą matką, naszą orędowniczką, naszą pośredniczką. Bez Ciebie jesteśmy jak sieroty w tym świecie.
Z Tobą jesteśmy dziećmi Boga, dziedzicami Królestwa Niebieskiego. Módlmy się różańcem z głęboką wiarą, że każde zdrowaś Mary Joe jest jak płatek róży składany u stóp tronu Bożego. Módlmy się różańcem w intencji nawrócenia grzeszników, w intencji pokoju na świecie, w intencji uzdrowienia chorych, w intencji pocieszenia strapionych. Módlmy się różańcem za tych, którzy nie potrafią się modlić. Módlmy się różańcem za tych, którzy zapomnieli o Bogu. Módlmy się różańcem za tych, którzy Go bluźnią i znieważają. Twoja modlitwa ma moc. Nie lekceważ jej. Nie myśl, że jesteś za mały, za grzeszny, za nieważny. W oczach Boga każdy jest cenny. Każde serce ma swoją wartość. Każda modlitwa jest wysłuchana, może nie zawsze tak, jakbyśmy chcieli, ale zawsze dla naszego dobra. Bo mówi nam Psalm 137, Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich, którzy Go wzywają w prawdzie. Wzywaj Go w prawdzie. Nie udawaj świętości, której nie masz. Przyznaj się do swoich słabości. Pan nie wzgardzi sercem skruszonym, upokorzonym, jak czytamy w Psalmie 51. Całuj różaniec, ale całuj go jako sakramentał, jako święty przedmiot poświęcony Bogu. Całuj go z miłością, jak całujesz czoło swojego dziecka, ręce swojej matki, krzyż w kościele. Całuj go z wiarą, że przez ten gest otwierasz niewidzialną bramę, przez którą spływa na ciebie błogosławieństwo. Nie całuj go mechanicznie, nie całuj go z przyzwyczajenia, nie całuj go dla pokazu. Bo Pan widzi twoje serce. On zna każdą myśl, każdą intencję. Nie możesz go oszukać. Matko Boża Częstochowska, Matko Boża Nieustającej Pomocy, Matko Boża Bolesna, która stałaś pod krzyżem swojego Syna, wspieraj nas w naszych cierpieniach. Naucz nas nieść nasz krzyż z godnością i miłością. Naucz nas umierać dla siebie, abyśmy mogli żyć dla Chrystusa. A teraz, gdy modlitwa ta dobiega końca, przyjmij błogosławieństwo, które wypływa z serca pełnego wiary. Niech Bóg Ojciec, który Cię stworzył na swój obraz i podobieństwo, otacza Cię swoją mocą. Niech Bóg Syn, który za Ciebie umarł na krzyżu i zmartwychwstał, napełnia Cię swoją miłością. Niech Bóg Duch Święty, który zstąpił w dniu Zielonych Świąt, rozpala w Tobie ogień wiary, nadziei i miłości. Niech Matka Boża Różańcowa czuwa nad Tobą we dnie i w nocy. Niech jej różaniec oplata się wokół Twojego życia jak girlanda kwiatów, które nigdy nie więdną. Niech Twój dom stanie się domowym kościołem, gdzie modlitwa nigdy nie milknie. Niech Twoja rodzina będzie zjednoczona w wierze i w miłości. Niech Twoje serce będzie zawsze otwarte na Bożą łaskę. Idź w pokoju i módl się bez ustanku, jak nakazuje pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 5, werset 17. Pamiętaj, Bóg Cię kocha. Maryja Cię kocha. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś sam. Nigdy nie będziesz sam. Amen.